No cześć, tutaj wasz ulubiony Tomuś, jak co tydzień, prosto z Wielkiej Brytanii, mówi jak jest. Witam was bardzo serdecznie, tutaj wasz ulubiony Tomuś i dzisiaj zajmiemy się samochodami na abonament. A cóż to? Już wam mówię. Jeżeli jesteś już tutaj w Wielkiej Brytanii, to na pewno zdążyłeś zauważyć, że jeździ tutaj na drogach całkiem sporo nowych samochodów. I tutaj mam na myśli samochody maksymalnie do 3 lat. Często jest taka sytuacja, że kiedy producent wprowadza jakiś nowy model, to już w ciągu kilku dni pojawią się na drogach i możemy go sobie podziwiać. No i teraz pytanie, jak to się dzieje? Dlaczego tutaj ludzie mają potencjał, możliwość kupienia tego nowego samochodu, a na przykład już w Polsce nie do końca? Prostota, z jaką ludzie zmieniają samochody na nowe, tudzież po prostu je nabywają jako swój pierwszy pojazd, nie wywodzi się z tego, że są po prostu bardzo bogaci lub z niekończących się limitów na kartach kredytowych. To wszystko dzięki możliwościom finansowania tych samochodów, to dzięki nim to wszystko staje się bardzo przystępne dla przeciętnego Brytyjczyka. Na to składa się nie tylko korzystna cena, ale także brak jakichkolwiek wymagań, żeby taki kredyt czy takie finansowanie otrzymać. Więc może zanim przejdę do detali, to chciałbym tylko szybko powiedzieć, dlaczego warto w takie coś się bawić w ogóle. Bo dla ludzi słowo kredyt to jest zło konieczne i szatan za tym stoi, nie warto w ogóle się w to bawić. A ja uważam, że jest to coś, co po prostu warto rozważyć. Uwierzcie mi, sam nie jestem w ogóle fanem kredytów, ale jeśli chodzi o samochody, to jest to w pewnym sensie, no, troszeczkę inny temat. No więc dlaczego warto? Nie robisz tak zwanego MOT, czyli po prostu przeglądu, który samochód musi normalnie mieć robiony co roku i z reguły wiąże to się z dodatkowymi opłatami, żeby w ogóle taką diagnozę przeprowadzić w warsztacie samochodowym, a również pociąga to za sobą koszty naprawy pojazdu tak długo, aż on po prostu zda wszystkie kryteria wymagane przez prawo brytyjskie. Z nowym autem nie mamy tego problemu, bo przez pierwsze 3 lata z góry się zakłada, że samochód jest sprawny do użytku na drogach. W Anglii funkcjonuje coś takiego jak podatek drogowy, czy road tax. I ta kwota, jaką płacimy, zależy od tego, ile spalin nasze auto emituje do środowiska. Z nowymi autami no, można zagrać, jak się kupi jakieś ekonomiczne, to tego się w ogóle nie płaci, ale w większości przypadków, mimo że samochód jest nowy, i tak będzie trzeba ten podatek zapłacić. Jednak plus jest taki, że pierwszy rok to dealer, który nam sprzedaje samochód, opłaca. Także przez pierwszy rok kolejny koszt, który tam sięga między 150 a 250 funtów rocznie, znowu nam odchodzi w eter. Oczywiście z nowym autem przychodzi gwarancja i wiele innych bonusów, jak na przykład ja, kupując nowy samochód, otrzymałem europejski breakdown cover, czyli jak to będzie po polsku?
Pomoc drogowa, chyba. W każdym razie jak ci się auto zepsuje gdziekolwiek w całej Europie, to tylko dzwonisz pod numer telefonu i oni po prostu po ciebie przyjeżdżają. I dla mnie to jest takim plusem, że mogę jakby ten breakdown cover usunąć sobie z polisy ubezpieczeniowej i mniej płacić za ubezpieczenie summa summarum. Także naprawdę super. Jeśli chodzi o w ogóle gwarancję, no to standardowo jest 3 lata, ale bardzo dużo producentów samochodów bawi się wokół tego. I ja na przykład w swojej Corsie miałem gwarancję tak długo, aż nie przejadę 100 tysięcy mil, co dla mnie to było masakra, bo ja jeździłem tylko kilka mil dziennie, to bym miał do końca życia chyba tą gwarancję. Innym jeszcze widziałem takim jakimś odłamem standardowej gwarancji jest po prostu jej przedłużenie typu 7 lat, 5 lat i to się staje coraz bardziej popularne, bo 3 lata ewidentnie już ludzi jako taki punkt marketingowy nie przyciąga, to już nie wystarcza. Dla tych, co obawiają się kredytów w ogóle, to z autem jest na tyle przyjemnie, że przysługuje Ci prawo anulowania kontraktu bez żadnych konsekwencji, jeżeli spłacisz dokładnie 50% zobowiązania. Dzwonisz do firmy finansowej i mówisz: hej, już nie chcę tego samochodu, czy możecie go ode mnie zabrać? No i oni po prostu muszą przyjechać i go od ciebie zabrać, anulują kontrakt, żadnych konsekwencji, żadnych dodatkowych opłat i macie właściwie problem z głowy. Jeżeli nagle wam się jakaś sytuacja finansowa czy życiowa zmieni, fajnie wiedzieć, że jest taki plan B. To może wydać się dość paradoksalne, ale kupując nowy samochód, który jest teoretycznie więcej wart niż używany, płacimy mniej ubezpieczenia. Po prostu tak jest. I ciężko mi tutaj cokolwiek <laughs> na ten temat rozwijać. Zauważyłem taką zależność. Dobrą nowiną dla nowych kierowców, tudzież osób, które nie mają jeszcze zniżek na swoim prawie jazdy, jest fakt, że dużo nowych samochodów przychodzi z darmowym ubezpieczeniem na pierwszy rok, a Peugeot nawet pociągnął to jeszcze dalej i stworzył w ogóle taką akcję Just Add Fuel, czyli po prostu dolewaj paliwa i dosłownie niczym się nie przejmujesz, masz przez 4 lata ubezpieczony samochód, masz 4 lata serwisowany samochód i masz gwarancję przez 4 lata, po prostu wszystko, wszystko jest wliczone. Także naprawdę rozejrzyjcie się, bo można znaleźć perełki. Pozostaje nam oczywiście niezawodność, nie martwisz się, czy auto rano odpali jadąc do pracy, czy też nie. No i koniec końców nie kupujesz kota w worku. Nie martwisz się, co jest pod maską, co było zmieniane, co było naprawiane, czy ma oryginalne części, czy jakieś podróby. Po prostu masz samochód i się nim cieszysz. Więc naprawdę posiadanie auta może być fajne. Wspominam tutaj cały czas o nowych autach, takich świeżych, z fabryki wziętych, z salonu po prostu, ale również takie możliwości są w kwestiach używanych samochodów, lecz one nie mogą być starsze niż 3 lata w momencie zakupu. Wtedy możecie się spokojnie ubiegać o tego typu jakieś takie aranżacje jak przed chwilą przedstawiłem. No więc czas przejść do detali. Więc mamy dwa rodzaje kredytów, które najprawdopodobniej zostaną Wam polecone w momencie, kiedy wejdziecie do salonu jakiegoś producenta aut. Pierwszy to jest PCP, czyli Personal Contract Purchase, a drugie to jest HP, czyli Hire Purchase. Obie opcje finansowania mniej więcej krążą wokół tego samego, ale są delikatne różnice, o których chciałbym Wam po prostu dzisiaj powiedzieć. Pierwsza opcja PCP jest najbardziej popularną opcją finansowania samochodu. Czas takiego kredytu jest od 2 lat do maksymalnie 4, chociaż niektórzy producenci już sobie zaznaczają, że maksymalnie można wziąć do 3 lat, bo im się to bardziej opłaca. A jak to działa? Działa to w bardzo prosty sposób. Bierzesz sobie taki samochód, to znaczy jego cenę, nie dosłownie fizycznie, dzielisz na pierwszą część, to jest depozyt, druga część to jest właściwie to, co bierzesz w kredyt i trzecia część tak zwany balon, tudzież gwarantowana minimalna wartość samochodu pod koniec twojego finansowania. I to jest na tyle fajne, że z każdą z tych sekcji jakby można sobie manipulować i dostosowywać pod swoje jakby okoliczności i możliwości finansowe. Na przykład dodając mniejszy depozyt, no to zwiększa nam się ilość kredytu, więc oczywiście większe będą nasze miesięczne płatności, ale odwracając sytuację, wpłacając duży depozyt, nasz kredyt będzie mały, no i oczywiście miesięczne zobowiązanie będzie wtedy mniejsze. Możesz również same te raty kredytu kontrolować długością zobowiązania, czy wziąć sobie na 24 miesiące, 36, 48, no i oczywiście wtedy również rata się troszeczkę tutaj tobie zmienia. No i zostaje nam ten balon do wyjaśnienia, który niekoniecznie podlega wielkim manipulacjom, ale można coś z tym zrobić. Biorąc auto w PCP, musimy określić się, ile będziemy przejeżdżać mil w ciągu jednego roku. Tak więc im mniejszy przebieg, czy też dystans roczny, jaki pokonamy, tym większa minimalna gwarantowaność auta, no i tym samym mniejszy kredyt, czyli ta druga, środkowa część całego tego jakby finansowania. Z tym też jest w ogóle ciekawa rzecz, bo jak powiedzmy, że miną te 2-3 lata kredytu w PCP, no to co dalej? Więc masz fajnie trzy możliwości. Pierwsza możliwość, możesz po prostu zapłacić tego balona, tak, to tam prawdopodobnie będzie z 50% wartości auta i wtedy auto jest twoje. Drugą opcją jest możliwość włożenia tego balona w kolejny kredyt i wtedy ten kredyt już będzie HP. No i trzecią opcją jest włożenie tego balona jakby w następny samochód. Czyli bierzesz sobie to auto, co masz teraz, oddajesz do dealera i oni ci dają nowe, kolejne. Może być to samo, może być nowsze, w sensie jakieś większe, lepsze, czy cokolwiek. Także w PCP jest bardzo takim dynamicznym sposobem zakupu auta. Możesz sobie wymienić co roku, co dwa, co trzy. Jak tylko ci się podoba, możesz sobie wrzucić, oddać kluczyki i wziąć kluczyki do innego pojazdu. Także jak widzicie, to jest całkiem elastyczna forma finansowania samochodu, która jest bardzo polecana i z której korzysta bardzo wielu Brytyjczyków i na pewno większość samochodów na drogach jest właśnie w ten sposób zakupowana. Tak jak wcześniej wspominałem, jest jeszcze druga opcja, HP, czyli Hire Purchase. W tej opcji nie ma tego balona, także kredyt jest o wiele prostszy, więc po prostu wrzucamy depozyt, jaki nam się podoba, no i reszta jest rozkładana na równe raty przez okres, który sobie wybierzemy i w tym jakby scenariuszu okres może być znacznie dłuższy niż 3 lata, bo aż chyba nawet 6. Także to wszystko znowu zależy od producenta, ale to jest też jedna z form kredytowania samochodu. No, ja z niej skorzystałem z moim Oplem, jeżeli pamiętacie z moich starych filmów, to ja właśnie używałem tego, żeby ten samochód sobie wtedy kupić i również dlatego, bo Vauxhall dorzucał roczne darmowe ubezpieczenie, a dla mnie wtedy to była fortuna, żeby takie auto ubezpieczyć, więc no, tak akurat wyszło. <laughs> Plusem HP jest to, że macie stałe raty, które możecie sobie rozplanować długoterminowo i jest też sporym plusem fakt, że pod koniec kredytu auto posiadacie, bo jednak w PCP auta nie posiadacie, dopóki nie uregulujecie tej ostatniej porcji kredytu, czyli tego balona. Pozwolę sobie tutaj zacytować kilka obliczeń, tak żebyście mieli jakiekolwiek pojęcie, o jakich tutaj my w ogóle mówimy kwotach. Więc na przykład w kontrakcie PCP Volkswagen Up, najtańsza wersja, wyszła mi depozyt 2000 funtów, to jest wasz depozyt. Do tego dealer wkłada 500 funtów od siebie, czyli macie 2500 tysiąca depozytu razem na 3 lata i to wam wychodzi miesięcznie 140 funtów. Także przez 3 lata płacicie sobie 140 funtów i na końcu macie ten balon i on, z tego co kojarzę, tam wynosił około 3000, więc możecie to po prostu zapłacić i wziąć sobie autko. Możecie wziąć sobie inny samochód albo te 3000 rozłożyć znowu na jakiś kredyt. Wziąłem dla porównania, Volkswagen nie oferuje hire purchase, przynajmniej nie ma takiego kalkulatora na stronie. Vauxhall ma, więc sobie od razu przeprowadziłem takie kalkulacje na bazie Vivy i wychodzi na to, że jeżeli zapłacicie 2000 depozytu i weźmiecie kredyt na 4 lata, to będziecie płacić 99 funtów miesięcznie za nowy samochód. Także generalnie to są takie szybkie, krótkie podsumowania obliczeń. Wszystkie detale, tabele i tak dalej macie na stronie producentów, więc sobie koniecznie wejdźcie. Polecam, taka mała wskazówka, tylko odłożę karteczkę.
Polecam wam taką mała wskazówkę, jeżeli bierzecie auto na PCP, gdzie ten balon jest zaangażowany w całą umowę, to spróbujcie znaleźć samochody, które szybko nie tracą na wartości, bo to też od tego zależy ten końcowy balon. Zapomniałem o tym wcześniej wspomnieć, ale weźcie to po prostu pod uwagę. Dla porównania weźmiecie sobie takiego Forda, tam Fiestę powiedzmy, czy Focusa, to jest co trzeci samochód na drogach, to one tak po prostu w dół lecą, a weźmiecie sobie, no nie wiem, Smarta, który no nie ma ich tak dużo na drogach, jest to samochód mało popularny, no i ta wartość końcowa jest o wiele, wiele większa, także przez to mniejszy kredyt i będziecie musieli de facto mniejszy depozyt wkładać, żeby ten kredyt utrzymać na jakiejś sensownej stopie. Także no. Za chwilę wyświetlę Wam pod takie ładne podsumowanie i porównanie jednej opcji z drugą opcją. Tak więc się nie przejmujcie, jeżeli nie wyłapaliście jakichś z tych kluczowych punktów względem każdej z opcji. Zaraz wszystko sobie ładnie podsumujemy. Natomiast z mojej strony to już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Tobie bardzo za oglądanie kolejnego mojego odcinka. Jeżeli się Tobie podobało, to pamiętaj, żeby zostawić kciuka w górę. A ja już sobie idę i nie wiem, co będę robił, ale no. Życzę Ci miłego dnia. Także pa pa.